Powiedziałam zaraz premierę. Nie! Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Boże, co to za piękne miejsce. A, dzięki. Przepraszam.
Gdzie ja jestem?
E...
To jest Stare Oborzyska.
Gdzie?
Stare Oborzyska, wieś.
O Boże, ja nie zdążę na moją premierę filmu. Co ja zrobię? E, gdzie jest metro?
E, tak jakby powiedzieć, nie ma.
Jak to nie ma metra?
To nie jest U S A!
D- dobra, to lotnisko?
Nie?
Boże, a hotel, ale minimum pięciogwiazdkowy, bo w dziurze ja nie będę spała.
Tam, tam stro-, strony Poznania proszę.
Co? Czyli tu nic nie ma? To jest wieś? Są krowy, świnie i barany się pasą?
Po prostu
Ja nie ogarniam, jak tu można mieszkać.
Tak. No, jak człowiek, przecież jest fajnie.
Nie, tu na pewno nie jest fajnie. Zwiedziłam prawie cały świat. Ja jestem pewna, że tu nie będzie fajnie.
Chodź, pokażę ci.
Dobrze, ale zabierz mi najpierw walizkę.
Wielka gwiazda Hollywood.
Wow! Co to jest?
To jest drzewo. Dąb.
Stare?
Bardzo, ma ponad sto lat. To jest pomnik przyrody.
Wow, duży.
Strasznie.
The bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the
Ja tu nie idę, nie!
Czemu?
No bo tu będą dziki i wilki i mnie zjedzą. Nie.
Tu nie ma dzikich zwierząt. To jest park.
A. Okej. Chodź, chodź.
So lying underneath those stormy skies, she said, oh, I know the sun must set to rise. This could be paradise, paradise. This could be paradise. Oh, this could be paradise, paradise. Could be paradise.
Czekaj, menadżer dzwoni. E, halo? No dobrze, tak, Stare Oborzyska. Mhm. Dobra, czekam.
Co się stało?
No, zaraz przyjedzie mój menadżer i będziemy jechać no, na premierę filmu, więc musimy się zbierać.
No coś ty, w Polsce jesteś. Chcesz samochodem dojechać na czas do Ameryki? Nie ma szans. Chodź, jeszcze kilka rzeczy ci pokażę.
Wow, ale duże boisko, to jest ten stadion narodowy?
No wiesz, nie bardzo. To jest nasze boisko.
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of para, para, paradise, para, para, paradise, para, para, paradise. Every time she closed her eyes.
When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullet's catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies.
Wiesz co? Muszę przyznać ci rację. To miejsce jest naprawdę świetne. Na wsi jednak można żyć.
No widzisz, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś nas odwiedzisz.
Ja też mam taką nadzieję i na pewno będzie to wkrótce. Ale już muszę iść.
Cześć. Hej, a walizka?
So lying underneath those stormy skies, she said.
Koniec.
Koniec!
No.